Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest bez, dzisiaj jest elegancko i tak troszkę witajcie, bo nie bardzo mam jak zrobić montaż, więc sobie pomyślałem, żebyście się nie poczuli, że tak powiem źle. Bez witajcie to jest witajcie takie. Mam nadzieję, że uda mi się wrócić do nagrywania, bo to jednak spora frajda jest. Dzisiaj poczyniłem pierwszy krok, prawie zrobiłem sobie scenariusz, ale jednak go nie zrobiłem, żeby nie było zbyt łatwo. Nie, dzisiaj będzie tak. Po pierwsze, czego nie będzie na blogu, to bym chciał Wam powiedzieć o tym, czego nie będzie. Nie będzie podsumowania, bo już, już jakoś mnie do tego nie bardzo ciągnie. Nie będzie wyzwań, bo jakoś nie, nie chwytam. No poza oczywiście tym jednym, który już jest, czyli że przynajmniej raz w roku pojedzie się tramwajem, no więc mam nadzieję, że uda mi się go jutro spełnić i będziecie mogli radośnie też dołączać, jeśli tylko sobie życzycie. To jest, tych rzeczy nie będzie. Prawdopodobnie nie będzie też recenzji nadal, poza tymi sekrusowymi oczywiście, bo Sekrus pisze recenzje, a ja ich nie piszę, co dzisiaj, je, <laughs> dzisiaj jedna z pań mi przypomniała delikatnie, więc tak, tak zostanie. Dalej nie będzie recenzji, będą notki, wpisy, teksty o książkach, recenzje będą tylko sekrusowe. Yy, więc tego nie będzie. Yy, co będzie? No mam nadzieję, że będzie mnóstwo fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie, będą filmiki, które będą coraz lepsze. No i będzie troszkę fajnych książek już za chwilkę. I dzisiaj chciałem Wam się pochwalić, co będzie w najbliższym czasie. Będzie to, czyli Moje córki krowy, książka znakomita, z koszmarną okładką, no ale skoro film i ona jest oparta na scenariuszu filmu, no to wiadomo, musiała być taka, a nie inna okładka. Tak, miałem o, ją przeczytać dopiero w marcu, taki był plan, ale zacząłem, no i skończyłem ją właśnie dzisiaj. To będzie. Następną rzeczą, która będzie, to jest już będąca na czytniku, pewnie nie będzie widać na filmie, ale cóż, nic na to nie poradzę, Kraftówna w Krainie Czarów, czyli od Pruszyńskiego takie cudeńko o pani, która zrobiła piękną robotę przez te wszystkie lata, jeśli chodzi o bycie cudowną aktorką. Co dalej będzie? Będzie Melody Black i tu przyznam szczerze, że tłumacz, którego pytałem, co sądzi o tym, wkręcił mnie niemożebnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tak, łżą na okładce, bo tu piszą coś o humorze, ale to nie jest książka specjalnie wesoła, ale nie zmienia to faktu, że jest świetna, jest po prostu świetna. A na sto dziewięćdziesiątej stronie, kto ma, niech sprawdzi, na sto dziewięćdziesiątej stronie jest taki tekst, który yy, na pewno znajdzie się w recenzji, który powoduje, że trzeba się troszeczkę nad sobą zastanowić. Będzie zaskakująca, zaskakująca yy, książka dla młodzieży.
Rzecz, która mnie zaskoczyła, to jest... Fabularnie to jest tak sobie. Ten, kto czytał kilka dystopii, zwłaszcza Young Adult, nie będzie niczym zaskoczony od strony fabularnej, ale to jest świetnie napisane i yy, przyznam szczerze, że bardzo mnie to zaskoczyło na plus, bo podchodzę do tego typu rzeczy z bardzo dużym, że tak powiem, niepokojem czy obawami, ale no sięgnąłem z pewnych powodów i przyznam szczerze, że to jest dobra rzecz. Dystopijnie to będzie chyba pierwsza rzecz, która trafi do mojej, mojego syna młodszego, bo starszy już nie czyta, mogłoby to go zabić. Co będzie dalej? Będzie, będzie takie coś. To jest pierwszy tom y, o magach prochowych, y, trylogii. Mam nadzieję, że rzeczywiście będzie to tylko trylogia, nie rozbucha się y, w jakiś dziki cykl. Bardzo przyzwoite fantasy, mile byłem zaskoczony tym. Y, o dziwo fabryka nie podzieliła tego na miliard tomów, podtomów i podtomików i dała oryginalne okładki. Wygląda dobrze, czyta dobrze się. Dwójka już jest na czytniku, bo z racji tego, że to drugie jak, grube jak cholera, to dwójkę sobie kupiłem w czytnik, na czytnik. E, dla tych, którzy niespecjalnie lubią komiksy, będzie, będzie przerwa, po prostu nic nie przeczytacie, bo będzie o komiksie. Będzie taki komiks. Właśnie to jest jedna z najlepszych serii komiksowych, które wychodzą w Polsce. Na pewno jest to, jestem przekonany, z takich rzeczy, które zdobyły Eisnera, jedna z najbardziej wartościowych rzeczy. Ten tom akurat jest inny. Jest w nim oczywiście to, co we wszystkich baśniach, czyli mnóstwo nawiązań do popkultury i, i mnóstwo tych rzeczywiście baśniowych postaci, ale jest, on właściwie nie popycha fabuły w ogóle do przodu, on po prostu opowiada historię o tym, jak to czasem trudno jest być jak autorem. Będzie z dużą ilością zdjęć Harry Potter. Tak, wszyscy już czytali Harry'ego Pottera, ale w tej wersji jest naprawdę cudowny. Te obrazki, które widzieliście w internecie, to naprawdę niewielki fragment tego, co tutaj jest. Większość was, was pewnie widziała tego, ten taki brzydki, zielony obrazek ma, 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 Malfoya. Ja nigdy nie wiem, jak to się czyta. Ten zielony taki, o. I, i bo on był wszędzie, ale to jest jeden z najgorszych obrazków, które tutaj znajdziemy. I yy, przyznam szczerze, że obawiałem się, że będzie mnóstwo yy, nawiązań do filmu, ale ich nie ma. Jest tylko rysun- rysunkowo tylko jedna postać jest, jest podobna do tego, co nam mieliśmy w filmie, i to jest e, profesor Quirrell. I to jest jedyna postać, która się kojarzy z filmem. Cała reszta jest naprawdę oryginalna i świetnie narysowana.
To są też rzeczy, które będą, na pewno jeśli chodzi o książki. Mam nadzieję, że będzie też troszkę tekstów okołoksiążkowych, które ostatnio troszeczkę mi się rzadziej pojawiają, ale coś ostatnio bardzo mam na nie ochotę. No i będzie za niedługo nowy tom przygód bohatera, którego stworzyła też Joanne Rowling pod pseudonimem Roberta Gerratich, jakoś tak to będzie. I, i ten, teraz będzie trzeci tom, natomiast ja będę miał dla Was w tym miesiącu na pewno jeszcze konkurs z Wołaniem Kukułki, czyli pierwszym tomem, więc jak ktoś będzie miał ochotę sobie poczytać, co też pani Rowling sobie zrobiła w wersji takiej troszkę bardziej dla dorosłego czytelnika, to, to będzie Wołanie Kukułki i jak będziecie mieli Wołanie Kukułki, to zaraz będzie Jedwabnik i ten trzeci tom, co to za chwilkę go, go wydadzą, więc będzie szansa zacząć od początku. Nie wiem, nie czytałem jeszcze, natomiast moja żona czytała i była zachwycona. Naprawdę to była ostatnia książka, którą skończyła w ubiegłym roku i była bardzo zadowolona. Nie, to nie jest, <laughs> nie czytała, nie, nie, nie czytała tej wersji. To jest nówka sztuka nieśmigana specjalnie dla Was. Życzę wszystkiego dobrego w tym nowym roku, chociaż dzisiaj już trzeci, no ale te pierwsze dwa dni pewnie jeszcze troszeczkę były zakręcone. Eee... Wszystkim, którzy piszą, życzę dużo czytelników. Wszyscy, którzy czytają, życzę dużo rzeczy do przeczytania. No i zapraszam serdecznie do mnie. Miejmy nadzieję, że spotkamy się jak najczęściej i wy, i wy, i ja będziemy z tych spotkań zadowoleni. Żegnajcie, żegnajcie.